Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Mateusz Leks z Grupy Jurajskiej GOPR. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Lipiec i sierpień, początek, połowa sierpnia okazało się dla ratowników górskich wyjątkowo intensywnym czasem. W wielu regionach padł nawet niechlubny rekord. Tych interwencji było o wiele, wiele więcej niż nawet przez zwykłe miesiące całego roku. Jednak nie wszystkie incydenty dotyczą urazów kończyn czy problemów z funkcjami życiowymi. Z czym się mierzycie?
W Grupie Jurajskiej okres letni jest, powiedzmy, takim okresem, gdzie mamy najwięcej pracy, szczególnie od połowy kwietnia, powiedzmy, do końca października. Najczęściej w tym roku mamy do czynienia z różnego rodzaju, raz, te co pani wspomniała, urazami mechanicznymi, czyli jakieś upadki z wysokości, skręcenia, złamania, ale dodatkowo dochodzą nam różnego typu zachorowania, typu zawały, udary. Ostatnio też często wyjeżdżamy do różnego rodzaju użądleń, na przykład przez osy. Ludzie nie wiedzą, że są uczuleni i wtedy musimy jak najszybciej dojechać do takiej osoby, podać odpowiedni lek albo bezpośrednio wezwać karetkę pogotowia i taka osoba jak najszybciej musi trafić do szpitala. Dodatkowo w ostatnim czasie mamy dosyć dużą ilość poszukiwań. W tym roku dużo wcześniej zaczął się sezon grzybowy na naszym terenie i też ostatni tydzień przysporzył nam troszkę pracy związanej właśnie z poszukiwaniem osób zaginionych, które